Serwusy, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek z Mlecznej Krainy na moim kanale i słuchajcie, i dzisiaj ogólnie to jest sprawa, ponieważ ja ogólnie jakieś 10 minut, może nawet nie, 5 minut temu skończyłam, słuchajcie, nagrywać poprzedni odcinek. No i stwierdziłam, że słuchajcie, sobie pójdę, wiecie, pokopać jakieś rzeczy i tak dalej w momencie, kiedy mi się renderuje film. No i teraz też mi się właśnie renderuje, więc mam nadzieję, że komputer mi nie wybuchnie. Ale jakby ja tak sobie idę tam, co nie? O nie! I tam... O, zostaw mnie, zostaw mnie! Wow, wow, wow! I tam ogólnie była, słuchajcie, taka ten, jak to się nazywa? Spawner z taką czaszką. Ja stwierdziłam, że to nacisnę i nagle zaczęło mnie pełno mobów gonić, więc stwierdziłam, że słuchajcie, no muszę nagrać o tym, ja muszę nagrać, bo ja bym chciała po prostu dalej sobie kopać i tak dalej. Aaaa, zostaw mnie, dobra. Także no, słuchajcie, możecie pisać, jak tam u was słychać i w ogóle, słuchajcie, i koniecznie łapki w górę. O nie! Zostawiać, jeśli oczywiście chcecie. Dobra. Mam nadzieję, że to przeżyjemy i że znowu nie zostanę zabita na hita jak w poprzednim odcinku. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, dobra. O nie! Dobra, nie. Ja nie chcę, słuchajcie. Koniecznie łapkujcie oczywiście. Okej, ja tak sobie z nim poradzę, słuchajcie. Patrzcie, proszę bardzo. No i co? Myślisz, że jesteś lepszy teraz? No nawet tutaj nie idziesz, o nie. Dobra. Patrzcie, no i na spokojnie, słuchajcie, na spokojnie, tutaj na dystans. Sobie bijemy go, on jeszcze się zaklinował w tym, dobra, no piękny odcinek, no tak to ja mogę, słuchajcie, walczyć. No ale ogólnie to strasznie się wystraszyłam i zaczęłam krzyczeć. <laughs> Także ten, mam nadzieję, że nikogo nie wkurzam w moim domu, dobra. I stwierdziłam, że no muszę, słuchajcie, wznowić nagrywanie, co to jest za piękna rzecz, dobra, co wywalamy to. Fast Food 5, Alchemist Grace. Nie mam bladego pojęcia, o co z tym chodzi. Ale to jest, dobra, to wyrzucamy. Ale w każdym razie tutaj był ten spawner i go już nie ma. I w ogóle, słuchajcie, znalazłam właśnie takie miejsce, gdzie jest pełno Mossy Stone'u. I nie wiem, co to jest za miejsce, że powiedziawszy. Po prostu miejsce, gdzie jest pełno... O kurde, jak się wystraszyłam, ja nie mogę! Tej głupiej pałki wielkiej. <laughs> Ja przepraszam, że się tak wczuwam, ale jakby ja nie wiem, dlaczego tak jest nawet. O, to było straszne, dobra, nieważne, nieważne, bo nie wiem, co to jest w ogóle, to jest jakiś dungeon chyba, tak mi się wydaje. I tu jest dużo drewna, wiecie co, ja to drewno. Aha, nie mam teraz czym ścinać tego drewna, fajnie, bo wyrzuciłam sobie siekierkę. No niedobrze, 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 ale ona jest gdzieś tutaj, także słuchajcie, wywalę sobie, nie wiem, co mogę sobie wywalić. To jest niepotrzebne, okej, sobie zabierzemy to. Dobra, kozak. I teraz tak, zbierzmy sobie to drewno, dlatego że jakby my drewna nie mamy, a drewno się oczywiście może przydać, słuchajcie, dalszy ciąg przygód oczywiście w jaskini. Myślę, że ten odcinek może być dosyć fajny, zobaczymy, czy będzie fajny, mam nadzieję, że tak, że wam się oczywiście spodoba. Ponieważ ja lubię, jak wam się odcinki podobają moje. Ale ogólnie no mega fajnie mi się to nagrywa i w ogóle jakby fajnie mi się gra w ten, jakby czuję, słuchajcie, totalną przyjemność z grania w Minecrafta. I to nie jest tak, że ja się zmuszam tutaj do jakichś odcinków czy coś, tylko ja po prostu to nagrałam, bo to lubię, więc fajnie, bardzo fajnie. Cieszę się, że w końcu znalazłam coś, co mnie naprawdę jara. I tyle, słuchajcie, w temacie. Dobra, rozdaję... No, gdzie jest moja woda?
Czemu jej nie zabrałam, słuchajcie, nie wiem dlaczego to tak... No co tu się dzieje z tą wodą? Ta woda jest zbagowana, słuchajcie, definitywnie. Co tam jest? Tam jest pająk. Myślałam, że Enderman. Enderman akurat spoko by zabijać, dlatego że przydałoby się. I to jest chyba jakieś diamentowe rzeczy. Dobra, nie wiem. Ja nie ogarniam tych rud, więc ja je po prostu zostawiam, słuchajcie, na razie. Ale zbieram, słuchajcie, te rzeczy, które faktycznie się przydają. Nie wiem, czy to się nam przydaje, czy nie też. Jakby nie czytałam niestety... Dobra, tego nawet nie zmieszczę w ekwipunku. Nie czytałam jeszcze komentarzy, dlatego że nagrywam, tak jak mówię, odcinek. Ten odcinek jest nagrywany zaraz po tym, jak skończyłam poprzedni odcinek. I to dlatego, że jakby właśnie zniszczyłam tą rudę i stwierdziłam, że w sumie może być śmiesznie. Okej, no i w sumie nie było jakoś mega śmiesznie, także no, ale zawsze, słuchajcie, macie jakiś przynajmniej odcinek. Dobra, czekajcie, to muszę kurde zatkać, bo zaraz dostanę po prostu szału z tą wodą. Dobra. Czy tutaj są jakieś, co to jest? O nie, patrzcie, co to, nie wiem co to jest, ale ja wolę to zniszczyć szybko. I mamy, słuchajcie, skrzynkę, w której mamy złoto, także złoto sobie zabierzemy, no i żelazo jakby, no nie zmieści mi się i szkoda mi troszeczkę marnować miejsca w ekwipunku. Dobra, ja tam sobie stąd idę. Ile mamy w ogóle drewna? 19, no i super, no i super, i zaczyna mi bić, dobra. Nie chciałam tego, ale niestety tak się stało, ale trudno, już walić, słuchajcie, tak, tamtą sytuację. Tam jest jeszcze jeden ten, dobra, no możemy tam przejść się, więc słuchajcie, wylejemy sobie oczywiście wodę. Dobra, nie ma tutaj żadnych mobów, które mogą mnie zepchnąć do tej lawy. Chyba nie, słuchajcie, chyba jest bezpiecznie. Który to jest poziom w ogóle? To jest poziom 17, czyli teoretycznie mogłyby być tutaj, słuchajcie, jakieś ten diamenty. Fajnie byłoby, gdyby były. Dobra, słuchajcie, idziemy tutaj i szybko to niszczymy. Nie wiem, co to jest nawet za spawn. Dobra, o nie, ale dobra, nieważne. I mamy tutaj więcej, mamy tutaj slime'a. Slime to ja, kurde, tu są rzeczy, które mi się przydały. Dobra, nikiel wywalamy, slime'a biorę. Mystery Loot Bag, nie wiem, co to jest. No i co się stało? Nie wiem, dobra, nieważne. I bierzemy to jeszcze, ale to sobie zamienimy z wodą i coś jeszcze możemy wywalić, stąd to nam się nie przyda. Dobra, zabierzemy to żelazo jakby. Może akurat się przyda, tak? No więc zabierzmy, zabierzmy. I tu jest jeszcze coś zielonego i to jest ten Mystical Crystal Ore. Nie wiem też, co to jest. Czy tam są jakieś diamenty, cokolwiek? Czekajcie, czy ja mam? No oczywiście, że nie mam. Czekajcie. Tam będzie coś, chyba nie ma diamentów. Dobra, to tam nawet nie idziemy. Trudno się mówi, słuchajcie. No, w tym odcinku, w dalszym ciągu naszym priorytetem są oczywiście diaksy. Więc mam nadzieję, że takowe uda się znaleźć. Dobra, już myślałam, że weszłam w ten. I tam znowu jest, kurde, ten spawner, tym razem pajączków. Dobra, zaraz tam się przejdziemy. No nie zabrałam tej wody znowu, ja nie wiem, dlaczego jej nie zabieram, dlatego że on tego double clicka tutaj popsutego. Ja nie wiem nawet, dlaczego on tego double clicka, ja nie chciałam go mieć. I jaki malutki mieczyk i to on sobie myśli, że co zrobi tym mieczem? Puh. Jedyne co ty możesz, kurde, w głowę wsadzić ten miecz. Dobra, słuchajcie, fajnie, fajnie. I lecimy teraz oczywiście tutaj zniszczyć te pajączki, czy co to tam jest. Szybko niszczymy, zanim się pojawią, okej. O kurde.
O, yo! Ile tu jest rzeczy! Mamy diamentowe miecze nawet, to wywalam, ja w ogóle się nawet nie interesuję tym. Okej, to też wywalimy. Nie wiem, które są buty lepsze, więc zabiorę sobie... Kurde, nie wiem w sumie, chyba diamentowe mimo wszystko są lepsze, więc sobie ubiorę. Mamy też cobblestone, który by nam się przydał bardzo, także bierzemy kobla. I tu jest jeszcze więcej tego i co to jest? Na niewidzialność potka. Dobra, i tak tarczy nie używamy, to ją wywalamy. Okej. Jakie to są luty w tych skrzynkach zarąbiste, ja nie mogę. Jestem w szoku po prostu. Nice, dobra, cieszę się. I w sumie nie było tak nawet łatwo, znaczy tak trudno je zdobyć. Także w sumie spoczko. Mega, mega się cieszę, naprawdę opłacalny, opłacalny deal. I tutaj w ogóle jest ametyst. I ja słyszałam kiedyś, że ametyst jest zarąbisty, że go się opłaca brać, więc go biorę, słuchajcie. Biorę ametyst, okej, dobra, nieważne. To miał być żart. W każdym razie tak, no nie mamy tutaj diaksów. To są diaksy? Co to jest silver? Dobra, silver to nie są diaksy, więc tego nie będziemy brać, to jest słabe. No kurde, kaman, głupia woda. Okej, dobrze, że mam tą wodę. Jakby ta woda mega ułatwia sprawę, słuchajcie, więc fajnie, że ją mamy, dobra. Troszeczkę A nie mamy pochodni już? No to niedobrze. Dobra, zaraz sobie zrobimy pochodnie. I tak mamy tutaj na razie jasno, więc spoko, nie jest źle. Pójdziemy sobie tylko tam, żeby zobaczyć, czy to... No i zrobiłam coś, czego właśnie się bałam, że zrobię. To jak się ten... Jak to zrobić? Okej. Jak się naciska, jak to się mówi? Shift, to wtedy tak się dzieje chyba. Okej, czy mam tutaj jakieś diaks? No ja już tutaj nic nie widzę, więc kurde, musimy sobie zrobić, słuchajcie, szybciutko pochodnie jakieś. Dobra, tyle powiedzmy, że wystarczy. Dobra, szybko, okej. I teraz pochodnie robimy. No i teraz co mam zrobić z tymi rzeczami? To do tego. Jak ja nie lubię robić miejsca w ekwipunku, ja nie wiem, jak mam po prostu chować te rzeczy. Co to jest? Deposit to nearby chest? Mogę to dać do jakiejś... Dobra, nie wiedziałam, że takie coś. Dobra, gunpowder, słuchajcie, jest mniej ważne niż to. Okej, dobra, słuchajcie, mamy porobione. Dobra, dobrze, że mam tak, dobrze, że tak myślę, naprawdę, jakby, gdyby nie to, to byłoby ciężko. Dobra, tutaj byliśmy już w niektórych miejscach. Ale ja bym wolała, słuchajcie, zejść sobie na dół, ponieważ jakby iść tamtą stronę, bo tu jest więcej rzeczy do zwiedzenia i myślę, że tu będzie, może być ciekawiej po prostu i dlatego tutaj też pójdziemy. Dobra, słuchajcie, czekajcie, zróbmy sobie tą, no, come on, tak to zrobimy, sobie po prostu wpłyniemy tutaj wodą. No, fajnie, w to wpłynęliśmy, naprawdę fajnie, Milki. Milki jej speedruny, dobra. Niesamowita sztuczka to była. To jest diaks? Nie, to jest silver chyba. Wszędzie tu jest silver. Czy tutaj też są jakieś diamenty, cokolwiek? Chyba nie ma tutaj diamentu. Okej, widzę, że ciężko będzie. I widzę, że tam jest jakiś, słuchajcie... Ała! Coś wystraszyłam się. Tam jest jakiś respawn, więc szybko trzeba go ogarnąć. O fuck. O fuck! Co tu się dzieje? Nie mam pojęcia, widzowie, ale jest mocno, jest naprawdę mocno. Dobra, szybko. <gasps> Co mnie bije tak mocno? Co mnie tak mocno bije? To jest ten kej? Ten, znaczy ten? Dobra, okej.
Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie jest ten spawner? Ja tutaj przysięgam, że widziałam spawner. On się zniszczył? Chyba tak. To gdzie jest skrzynka? Nie ma skrzynki, słuchajcie, niestety. No dobra, szkoda, to jest silver też, więc tego nie zbieramy. Tu jest, no to jest ten magical ore, nie wiem co to jest, więc ja tego nawet nie zbieram, bo nie mam nawet na to miejsca. Ale powiem wam, że ja bym mogła chodzić i chodzić po prostu po tych cave'ach. Naprawdę, jakby tu jest tyle rzeczy do zrobienia i tyle rzeczy do przejścia. Jakbym chciało się przejść to wszystko, to nie ma szans w ogóle. Nie ma opcji totalnej. Dobra, musimy... Kuś. Fuck, fuck. Nie! Nie! Utonęłam w lawie, widzowie! Fuck. Jak ja mam teraz tam się tepnąć? Znaczy, jak mam tam wrócić? Ja nie mogę! Co jest 5? Muszę... What? Co ja mam teraz zrobić? Dobra, zabierzę te pochodnie. Dobra, zabierzmy pochodnie. Zabierzmy sobie troszeczkę jedzenia. Ja nie mogę. Co ja mam teraz zrobić, widzowie? Jakby tam jest ten grób przynajmniej, więc odzyskam te rzeczy, ale nie wiem jeszcze jak. <laughs> Dobra, kochani, ogólnie to już wróciłam tutaj, do tego miejsca i popatrzcie, tutaj jest ten chyba grób mój. Ja nie mogę, jak ja się cieszę. Dzięki Bogu, dzięki Bogu. Ja nie mogę, ja już byłam taka zestresowana, widzowie, naprawdę, że ja już tutaj, ja będę musiała w ogóle się kopać gdzieś i tak dalej. O, jak dobrze, że mamy ten grób na górze. Dobra, słuchajcie, mega się cieszę i tak tutaj mamy, kurde, no mamy sporo rzeczy, tylko że ja nie pamiętam, dlaczego ja mam tyle rzeczy, jakby czemu. Co ja muszę wyrzucić? Dobra, to wyrzucimy. I to też będziemy musieli wyrzucić. I tyle, dobra, okej. I tak, dlatego nienawidzę właśnie tych głupich teleportów, bo one teleportują sobie w losowe miejsce jakieś. I potem dzieje się, słuchajcie, właśnie jak się dzieje. A, i to było naprawdę mega stresujące. Ja już myślałam, że serio się nie wyratuje, także masakra, ale na całe szczęście jakimś cudem udało się, słuchajcie, jakby wrócić tutaj, więc spoko. Więc musimy uważać, słuchajcie, bardzo musimy uważać na te teleportujące kwiatki, bo to jest, słuchajcie, najbardziej niebezpieczniejsza rzecz. A ja tak uważałam, żeby nie wpaść, słuchajcie, w te kwiatki, naprawdę mega uważałam i no i oczywiście musiałam wpaść. Fajnie, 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 fajnie. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 najgorzej, najgorzej. Dobra, słuchajcie, jest źle, bo tam jest ta głupia, kurde, wiedźma, która mnie tak denerwuje, naprawdę to jest najgorszy mob na świecie. Najgorszy mob na świecie to jest ta wiedźma. No i co? Ej, mamy diamenty! Yo, dobra, słuchajcie, o nie, i tam jest ten dziwny spawn, ale naprawdę, słuchajcie, zanim ten pójdziemy do tego, to sobie wykopiemy te diaksy. Dobra, będziemy mieć, słuchajcie, przynajmniej diamenciki. Ile mamy już diamentów? 11 diamentów. Fajnie, fajnie, fajnie. Tylko teraz musimy, słuchajcie, tam ogarnąć to. Ja się troszeczkę boję tam podchodzić, bo boję się, że to może mnie zniszczyć.
Wiedziałam, że tak się stanie. Wiedziałam, że tak się stanie. Mówiłam wam, że tak działa, że to jakieś w ogóle różne potwory wyskakują i tak dalej. Dobra, słuchajcie, nie wiem, jak mam tutaj je zabić wszystkie naraz. O nie, czekajcie, musimy się wrócić, musimy mieć troszeczkę miejsca po prostu. To najpierw ten głupi, ten, dobra, teraz już ja, łatwo w sumie, łatwo, słuchajcie, łatwo je zabijemy. Jakby, bo ja już się tak wyćwiczyłam, że na spokojnie, słuchajcie, nie ma co, słuchajcie, nie ma żaby. Dobra, pięknie, ekstra. O, dobra, udało się i teraz tak, czy tutaj są jakieś diamenciki może? Nie, tu jest Prosperity Ore, tu jest Silver i tutaj mamy, to jest w ogóle Resistance, także ja to sobie zabiorę i tu mam jeszcze ten ametyst, nie, ametyst, tak dobrze, ametyst, także to zbiorę. Wydaje mi się, że ten ametyst może być faktycznie spoko opcją i może się do czegoś przydać, nie wiem czy do czego, ale okej. Może się przyda i tu jest jeszcze dużo lapisu, także ten lapis też sobie zabiorę. Dobrze, dobrze, czy coś jeszcze to jest ciekawego, wartego mojej uwagi, czy niezbyt? Dobra, tam jest dalej, słuchajcie, ten biom jakby, znaczy ten biom, ja mówię cały czas, że ten biom, ale jakby wiecie, o co mi chodzi, co nie? Ten Mossy Stone chyba tak to się nazywa. No kurde, jak mi to, już myślałam, że mi to wiaderko wpadnie do lawy. Ja nie wiem, co bym zrobiła bez tego wiaderka. To wiaderko mi uratowało życie 1000 razy, więc no. Okej, dobrze, że je mam. I tutaj jest, widzę, że kolejna skrzynka, więc szybko trzeba ją, słuchajcie, zniszczyć. Okej, zanim tutaj coś się nam zrespi, dobra. I teraz zrobimy to w ten sposób. I tak, żebyśmy nie spadli. I mam tutaj kolejny diamentowy mieczyk, tylko że no mamy już spawn slime. Dobra, spoko, spoko, spoko. Kurde, no ja nie wiem, co możemy wywalić, co nie. Critical strike. Okej, a ten jest zwykły, to jest jakiś fajny, słuchajcie, mieczyk. Dobra, dobra, fajnie wiedzieć, że tutaj są takie rzeczy, jakby takie enchanty, o których nie widać. Wiecie, o co chodzi, dobra. Tutaj nie ma nic totalnie, więc nie idziemy. Co to jest w ogóle? Claim. Nie wiem, co to jest, ale spoko. I tutaj mamy kolejny, słuchajcie, jakiś dungeon chyba. To jest, wydaje mi się, że ja cały czas chodzę. O nie, to jest to coś. Ja nie chcę, to ja tutaj nie chcę chodzić, ja tutaj na pewno nie chcę chodzić, ja tutaj chcę sobie stąd pójść do jakiegoś bezpiecznego miejsca. O nie, tu jest pełno lawy! O nie, tu jest pełno potworów, które mogą mnie do tej lawy wrzucić! O nie, tu jest kolejny potwór! Szybko, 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 szybko. Dobra, słuchajcie, jakoś to obeszliśmy i daliśmy radę. Czy są jakieś diamenty? To nie są chyba diamenty, więc spoko, ale tu jest jeszcze jeden ten coś, kurde, ja nie chcę tam iść. Ja bym chciała naprawdę normalnie pochodzić, jak tęsknię za takimi chodzeniem po normalnych cave'ach, a nie po jakichś, kurde, ultra trudnych. Masakra, totalna masakra, ale słuchajcie, no musimy jakoś dać radę, dobra, to jest kolejny szkielet, okej, tam jest ametyst, także musimy go wykopać. Umarnij już szkielecie, pięknie, ani jednego obrażenia mi nie zadał, więc czuję się mistrzem w tej grze. Cieszę się bardzo, że mi to tak idzie. No kurde, głupie pochodnie, denerwuje mnie to, że to się podwójnie stawia, bo ja nie chcę, żeby mi się to podwójnie stawiało. Auć. Auć. Nienawidzę tej gry, nienawidzę tej gry, po prostu nienawidzę Minecrafta. Ostatni raz, słuchajcie, gram w tą grę, naprawdę, jakby, kurde bela. Znowu muszę tam wracać, no tuszki, który to jest teraz, nie pamiętam, który to jest, chyba ten fioletowy, nie, to jest o 15:43. 16:30, czyli to teraz, dobra. No fajnie, superancko, dobra, słuchajcie, widzimy się po prostu już tam na miejscu, bo bez sensu marnować wasz czas na chodzenie. Dobra, widzowie, jestem już, ale jest problem, jest, widzowie, problem. Jest totalny problem, naprawdę jest.
Nice. Nice. Okej. Aha, to coś robi. Dobra, widzowie, ogólnie to rzecz biorąc, jestem już z powrotem. Oczywiście mam wszystko rozwalone na 1000 stron, tak jak zawsze. Widzę, że mamy już pochodnie, także to zawalimy. Co to w ogóle jest? Ja tutaj dostałem jakiś, nie wiem, co tutaj się dzieje. Totalnie nie mam pojęcia, ale jakby tam była jeszcze skrzynka, więc czekaj, musimy iść do tej skrzynki. Oczywiście umarło mi się tutaj 3 razy. Ale udało mi się w końcu ostatecznie, słuchajcie, uratować. Dobra, mamy Endermana, możemy zespawnować. Mamy też Anvil, w sensie w kowadło. Kurde, przydałoby się to zabrać. Szkoda, te głowy są sobie mało potrzebne. Nie wiem, co to jest Stench Scroll, ale dobra, to wywalimy w takim razie. I to jest jeszcze diamentowy ten. You may find metal nuggets? Nie wiem, co to są metal nuggets. Nie mam pojęcia. Brać to czy nie? Dobra, bierzemy to. Może się przyda. I tak, ogólnie to jest ciężko, jest naprawdę ciężko. I wydaje mi się, że słuchajcie, no tym akcentem skończymy ten odcinek, dlatego że jakby no kurde, bez sensu tutaj siedzieć tak długo i po prostu chodzić, bo tutaj można naprawdę godzinami chodzić i no i znajdywać różne rzeczy. Także po prostu no widzimy się jutro o godzinie 18:30, tak jak zawsze, okej. Tam nawet nie podchodzę. No i co? I mam nadzieję, że to będzie dobry dla was dzień, także słuchajcie, miłego dzionka wam życzę, do zobaczenia i jutro już chyba będę miała fioletowe, znaczy różowe włosy, także no. Jolo totalne, nie, pojutrze, także no. Zobaczymy, jak to będzie. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.